Mm.
Go, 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 wege! Pachnie jak salami.
Pach zdecydowanie smakuje jak kurczak.
Jak zjesz za dużo takich pierożków, to będziesz gejem. Białko jaja w proszku? Hej wszystkim, tu Juszes.
I panato.
Dzisiaj będziemy nagrywać kolejny test wegańskiego jedzenia i będzie to test wegańskich produktów z Biedronki. Już nagrywaliśmy taki film, ale w Biedronce pojawiły się ostatnio trochę nowości, więc dziś sprawdzimy, czy są to fajne, smaczne rzeczy. I na pierwszy ogień odwrotna kolejność dzisiaj jest, zazwyczaj jogurty są na koniec, więc dziś dałam na początek. Wiem, że jogurty to zawsze em, Twoja ulubiona rzecz, więc chciałam, żebyś mógł się nimi od początku filmu cieszyć.
Wspaniale. A to nawet może być lepsze niż jogurty, bo to są desery.
Znaczy to się tak nazywa, bo nazwa jogurt jest, jakby nie można używać. Tak jak nie można używać mleko sojowe, tylko napój.
Tylko napój.
Tak samo to właśnie to się nazywa sfermentowany deser na bazie owsa o smaku, tu akurat mam karmelowy. No ale to się tak nazywa, bo nie można nazywać jogurt serek, bo to tylko dla produktów mlecznych jest, nie? E, mamy tu też smak e, maliny i jagody.
A tutaj mamy smak cytrynowy.
To zacznijmy od cytrynowego.
Mm, aksamitna konsystencja.
I to te jogurty Oddly Good um, pojawiały się w Biedronce tak cyklicznie, jak są jakieś wege tygodnie.
Zróbmy test przewróconej łyżki. No, słuchaj.
Konsystencja jest wspaniała, taka gęsta.
Czasem są, czasem są takie jogurty, że jak się przewróci, to od razu to ląduje na stole, a tutaj ewidentnie.
Mm.
Mm.
Mm. Jak dla mnie to smakuje wręcz mm, jak jakaś taka masa na serniczek. Pyszne, naprawdę, takie gęste, intensywne w smaku. Teraz um, malina, jagody.
Mm.
Mm, ale pycha. Z wegańskimi jogurtami jest ten problem, że one często mają jakieś takie rozwodnione konsystencje i są takie jakieś, nie wiem, że na przykład czuć tylko kokos jakby rozwodniony, a to jest tak intensywnie owocowe. Najlepszy wegański jogurt, jaki kiedykolwiek jadłam.
Ile to kosztowało? Bo to smakuje, jakby kosztowało piętnaście złotych za jeden, za jedno pudełko.
No, jeden ten serek kosztuje cztery dziewięćdziesiąt dziewięć,
O, to bogato.
ale są tego warte.
No to co, karmel. Mam wrażenie, że to będzie najlepsze doznanie.
Ale piękna to jest struktura, jeju. Patrzcie, one są takie gęste, że normalnie można wykopać taki rowek w tym. Nie wiem, czy to widać. I on zostaje, nie? Ten, to się, to się nie zlewa.
Można, można coś napisać na tym. Test odwróconej łyżki. Zdany.
Mm. Mam takie wrażenie, że jak człowiek umiera i trafia do raju, to tam są pełne lodówki takich jogurtów. A wiesz co, teraz jak wiem, że to kosztuje pięć złotych, to mam poczucie, że mi to smakuje jeszcze lepiej.
Masz ulubiony smak?
Tak, karmelowy.
Teraz jak jem karmelowy, to wydaje mi się, że karmelowy jest najpyszniejszy. Mm, cytrynowy też był, mm, chyba cytrynowy dla mnie. To był wspaniały początek, ale może się zrobić trochę mniej wesoło, ponieważ następne e, produkty są marki Go Vege. I Go Vege to jest po prostu taki hit or miss. Niektóre ich produkty są świetne, niektóre są beznadziejne. Zobaczymy, jak się prezentuje e, ich nowość, czyli owsianki kokosowe. Ja mam smak klasyczny.
A ja mam truskawkowy.
<laughs> Wygląda po otworzeniu tak mało zachęcająco. Co to jest?
Chyba trzeba to wymieszać.
A, ale dziwna rzecz, bo to jest taki jakby jogurt, w środku którego jest owsianka? A wymieszać, czy...
Myślę, że to, myślę, że ludzie dzielą się na tych, którzy mieszają takie rzeczy i na takich, którzy jedną łyżką zagarniają jedną warstwę i drugą. Na zdrowie. Szału nie ma, ale jakieś owocki wrzucić do tego. Jakąś borówkę na przykład. Albo jagodę.
Bezsmakowy jogurt z bezsmakową owsianką.
Zobaczmy, jak jest z truskawką. Wiesz co, jak tamte desery kosztowały cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, to mam poczucie, że ten jogurt z owsianką kosztuje złoty dziewięćdziesiąt dziewięć.
Albo nawet złoty pięćdziesiąt powinien kosztować. W ogóle to ma być truskawkowe, w tym w ogóle nie czuć truskawki.
Wiesz co, to, że próbujemy tego po tamtym, to jest duży minus dla tego właśnie.
Tak. To się wydaje teraz bezsmakowe totalnie, co?
Tak, bo struktura tutaj, konsystencja tego, tam to było takie dostojne, szlachetne, aksamitne, a to jest takie, taka breja, no.
Taka breja. Rozwodniony kokosowy jogurt z rozwodnioną owsianką. Takie to nijakie, ale gdybym akurat była gdzieś w biegu, zapomniałabym zjeść śniadanie. No to nawet okej, no jakby nie jest to niedobre, ale też nie jest to jakoś szczególnie dobre. Jeżeli ktoś lubi takie bezsmakowe rzeczy,
Breje. Jeśli ktoś lubi breję bezsmakową, taką galaretowatą, to, no, to dla was coś.
to będziecie zadowoleni, tak. Mhm. Następna nowość od Go Vege jest to tofu pasta ze śliwkami i smażoną cebulą. Jedliśmy już tą pastę, ale w innym smaku. Um,
Bez, bez śliwek.
to była po prostu smażona cebula.
I z tofu.
Tak, i była dobra, naprawdę, więc zobaczmy, jak ta ze śliwką i smażoną cebulą. Mm, taki kloc w środku jest. Konsystencja zwarta.
Zapach i śliwką z cebulką.
Pachnie cebulką. Enjoy!
Mmm. Czyli Go Vege umie jednak robić produkty, które mają jakieś intensywne smaki. Bo to jest naprawdę dobre.
Taki wegański smalczyk z cebulką i śliwką. Czy to jest w Biedronce cały rok?
Nie wiem, bo pierwszy raz to widzieliśmy. Mam nadzieję, że jest, bo jest naprawdę dobre. To chyba w ogóle zostaje moją ulubioną pastą, jaka jest w Biedronce.
A wiesz, że jak Robert Biedroń był prezydentem miasta Słupsk, to w tym czasie wszystkie Biedronki nazywały się tam Biedrońka. I na drogach obowiązywał ruch lewostronny.
W Biedronce pojawiły się też produkty bezmięsne, mięsne. Ja mam tutaj bezmięsne salami.
A ja mam tu roślinny zamiennik kiełbasy podsuszanej w plastrach. A wiesz, co mnie też zastanawia? Ten ludzik na opakowaniu. U ciebie też jest jakiś ludzik. To wygląda jak jakiś kartofel, a nie kawałek szynki. Co to jest?
No wygląda to jak ziemniak, ale to chyba miał być taki pięć, że to jest niby plaster tego salami.
A.
Ale wygląda jak ziemniak.
Wygląda jak ziemniak. No, powiem ci, że, wy-, że wygląda i pachnie.
Mmm, pachnie. Pachnie jak salami.
Pachnie jak salami, no. No dobra. Słaba hmm. intensywność smaku.
Pachnie lepiej niż smakuje. Jakby zamknąć oczy i tak powąchać, to naprawdę jest jak jakiś plaster mięs mięsny. Ale w smaku smakuje podobnie do tych wszystkich um, plastrów bezmięsny, mięsne.
Na chlebek tą pastę ze śliwką z cebulką i to na górę i byłaby finezja smaku. Wiesz co, może to będzie miało więcej intensywności w sobie, bo to bardzo ma woń mocno wędzoną. W tamtej też był dobry zapach. No ale ciekawe jak tu ze smakiem. Zobacz, że to ma taką bardziej zbitą strukturę.
Tak jak zamykam oczy i to jem.
To gdzie się przenosisz?
I tak czekam, żeby coś poczuć. I tak za bardzo nic nie czuję.
A która ci bardziej smakuje? Bo ja na przykład...
Mm, ta ma fajniejszą strukturę, ale jeżeli chodzi o smak, no to już chyba to salami.
Okej.
Chociaż...
Ja na przykład e, jestem bardziej za suszonką.
Chociaż przy obu mi brakowałoby chociaż, nie wiem, żeby odrobinę soli może chociaż miały, żeby, żeby no jakieś były...
Wiem, o co ci chodzi, bo już kiedyś mówiliśmy o tym, że lubimy taką intensywność smaku w jedzeniu.
Mhm.
A właśnie tutaj w tym przypadku to jest takie blade.
Ale struktura mięsa oddana jest świetnie.
Tak, a wiesz co, mam wrażenie, że w tym jest lepiej oddana.
No i zapach. No to po prostu, gdyby to smakowało tak jak pachnie, to byłby hit. Ale niestety tylko pachnie, a, a smaku takiego nie ma. Teraz przed nami starcie dwóch rodzajów klopsów. Na pierwszy ogień spróbujmy sobie te One Day More. I są to klopsy na bazie grochu. Smacznego!
Porządny klopsik.
Zwarty taki. Przypomina takiego wołowego klopsa.
Ja też mam poczucie, patrząc na wielkość, mam takie poczucie, że to takie klopsiki bardziej niż klopsy.
Mm. Ale bardzo dobry. Smakuje naprawdę, naprawdę ma taki mięsny vibe.
I, i smakuje tak jakościowo, że to jest jakościowo dobry klopsik.
Mm. Jakościowy klopsik, naprawdę mięśnie smakuje.
No i co oznacza ta nazwa One Day More? To jakiś gość leci na ptaku. Co to jest?
No i y, polska marka One Day More. Czy to jeszcze Polska w ogóle? Dlaczego to nie jest jeden dzień więcej?
Bo One Day More brzmi lepiej.
Ale nie po polsku, co? Czy oni nie są dumni z tego, że są Polakami?
Druga opcja to są klopsiki Garden Gourmet, Veggie Balls, Carrot, Green Peas and Corn.
Okej.
No i co ciekawe,
Okay. Weź pokaż, daj w skład zerknąć.
no i co ciekawe, oba pudełka mają taką samą e, wagę, czyli dwieście gram, co oznacza, że tu jest mniej dużych klopsików, a tu jest e, więcej małych.
A, ale one nie są na bazie białka grochu, tylko to są po prostu, one mają po prostu kawałki groszka w środku. Tutaj w składzie jest woda, oleje w zmiennych ilościach, marchew, groszek, kukurydza, białko sojowe, pszenne, seler. Białko jaja w proszku?
Czy my właśnie za, zaliczyliśmy wtopy na wizji?
No nie zaliczyliśmy, bo nie zjedliśmy tego, ale byłam przekonana, że to jest wegańskie. Jest nawet taki znaczek, że jak vegan, tylko że pod spodem jest napisane wegetarian. Hej, no dobrze, oddamy komuś. Jutro jedziemy do rodziców, co zjedzą klopsy. Cały design, ten symbol, tutaj roślinki, veggie balls. A dają do składu jakieś, nie dało się naprawdę białka jaja zastąpić niczym innym. No to nie ma w takim razie porównania klopsów. One Day More wygrywa walkowerem.
Jak się czujesz po tym, że kupiłaś takie klopsiki, które sponsorują farmę produkcji jaj?
Ej, weź.
<laughs>
No. Przynajmniej teraz przez to, że ja się pomyliłam, to mogę ostrzec też inne osoby, bo myślę, że łatwo się pomylić. Kurna, no cały design, wszystko zielone, wszędzie roślinki.
Najgorzej, jak będzie ktoś uczulony na jaja i zje takie veggie balls i nagle jego głowa stanie się jak taka kulka.
Mhm. Tak samo jak była akcja z tymi parówkami, e, parówki Tarczyński, które też miały napisane roślinne parówki, a w składzie też było białko jaja. Więc jeżeli coś ma w sobie jaja, jajo, no to już nie nazywajcie tego, że to są veggie balls, tylko to są veggie eggy balls.
Czuję się oszukana. Znaczy mój błąd, przepraszam. Przepraszam, ostrzegam, niewegańskie.
Wszyscy, przepraszamy wszystkie kurki.
Przepraszamy.
E, następna rzecz jest z tej samej firmy, która była przed chwilą te oszukańcze Veggie Balls. Może sprawdźmy, czy tu nie ma jajka.
No i patrz, design opakowania identyczny. A te są vegan, a tamte nie są vegan. Smacznego.
Nie mamy ich do czego porównać, ale jedliśmy całą masę takich nuggetsów w różnych sieciówkach.
Na pewno pamiętam, że na filmie jedliśmy z Kauflandu nuggetsy, z tej ich marki własnej.
Wiesz co, zdecydowanie smakuje jak kurczak.
Spoko nuggets, ale niesmak do tej marki we mnie pozostał przez to, że mm, przez to, że te klopsy były niewegańskie.
Można by powiedzieć, masz ci klops.
Mhm. No, nuggetsy są ok. Następna rzecz, na którą jestem bardzo podekscytowana, są to pierożki gyoza.
Nie mogę się powstrzymać, żeby nie powiedzieć, że gyoza brzmi jak gejoza.
Bo są właśnie te takie pierożki, których y, boją się wszyscy prawacy. To są takie, że właśnie najpierw wege, potem homo. Jak zjesz za dużo takich pierożków, to będziesz gejem.
E, Warto dodać, że nie mamy nic przeciwko gejom, wręcz przeciwnie.
Przeciwnie?
<laughs>
Oczywiście nie mamy nic y, do gejów, absolutnie.
Wręcz przeciwnie.
Ale, ale zobaczymy po prostu, czy pierożki gejoza, gyoza działają. Czy jak zjemy parę pierożków, to czy spojrzysz na mnie inaczej. I yy, no.
Nieprzychylnym okiem, w sensie?
I w tych pierożkach mamy nadzienie z kapusty, cebuli, marchewki, szczypiorku, czosnku, tofu też jest w środku, sos sojowy, makaron ryżowy. To takie całkiem na bogato są te pierożki.
A nie ma jajek? Jak to, jak to pierożki gejoza mogą być jajka?
Nie ma jajek, nie ma kiełbaski.
To co, maczamy w, w sosie i jedziemy z tematem.
W sosie, tak. Yy, też można je przygotować na różne sposoby. My mamy usmażone, bo tak po prostu jest najszybciej.
O, nakapałaś na mnie.
Sorka. Wyborne pierożki.
Wyborne pieloż, pielożki.
No i jak tak na mnie patrzysz, to...
Czy już działa, pytasz?
Mhm.
No zobaczmy, zobaczmy. Jeszcze zjedzmy kilka i wtedy ocenimy. Zobacz, bo jeśli się okaże, że to działa, to też powinny powstać pierożki prawoza.
Heteroza.
Heteroza.
Wyborne są doprawdy.
I ten sosik sojowy.
Mhm. Mam tylko nadzieję, że, yy, że to jest też stała oferta Biedronki, bo Wiem, że ostatnio był jakiś tydzień właśnie azjatycki. I mam nadzieję, że to nie jest jakiś, e, jakaś pozostałość po tym tygodniu azjatyckim tylko.
No i patrz, tu jest napisane Asia Flavor.
Mhm.
Pierożki o smaku pierożka Asi.
Pierożki są przepyszne. Niestety nie działają. Po zjedzeniu tych pierożków nie czuję większego zainteresowania innymi pierożkami. Czuję, że nic się we mnie nie zmieniło wewnętrznie.
Ja też cały czas jestem za pierożkami.
Ale były przepyszne.
Jak najbardziej.
Naprawdę.
No i mam wrażenie, że dużo ich jest w tym opakowaniu, co? Że to chyba więcej niż na jeden raz wystarczy.
Mhm. No, zdecydowanie.
A i...
Dużo, dobre.
Tak, a ile kosztują?
Taka paka czterysta gram kosztuje sześć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Naprawdę? To starczy na dwa posiłki.
Mhm. Przed nami kolejna nowość od Go Vege, czyli marki własnej Biedronki.
Go Vege.
Go, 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 go Vege! Zobaczymy, czy dalej będziemy tak chętnie wykrzykiwać po spróbowaniu tych specjałów, jakimi są gołąbki. Ja mam tutaj gołąbki z grzybami i kaszą.
A ja mam tu gołąbki z warzywami i ryżem. Wiesz co, zawsze myślałem, że gołąbki są z gołębi, a tu zaskoczenie, gołąbki są z Biedronki.
A ciekawe, ile biedronek w ogóle trzeba było, żeby takiego jednego gołąbka zrobić, co? Co mogę dodać na plus na początek? To zaskoczyło mnie, że te gołąbki są takie zwarte. Myślałam, że taki gołąbek ze słoika, wiesz, jak się go wyrzuci na patelnię, to że będzie taka rozlazła pulpa, a tutaj no normalny gołąbek.
Wizualnie śmiało można powiedzieć, że to gołąbek.
Tak, wizualnie daje radę. Miejmy nadzieję, że smak również. Nigdy nie byłam fanką gołąbków, czy to wegańskich, czy nie, więc nie czuję jakiejś szczególnej ekscytacji. No ale jedziemy.
Ja już mam pierwsze wrażenia.
Mhm.
Doprawiłbym, ale tak poza tym to bez szału.
Oj, mój też. Smakuje, jakby w środku była dosłownie sama kasza tych grzybów, to chyba za wiele tutaj nie ma. Kolor ma taki obiecujący, jakby miał być jakoś intensywnie grzybowy. No ale czuć głównie kaszę po prostu.
Wiesz co, ten mój jest z ryżem, no ja na przykład zdecydowanie wolę ryż od kaszy. Nie wiem jak ty.
No, zależy. No nie.
To zamieńmy się.
Kompletnie nijaki jest ten gołąbek.
Powiem tak. Szału nie ma, nawet bardzo. Posmak dziwny jakiś. Moja ocena jest taka, że ten go, tego gołąbka mógłbym jeszcze kiedyś zjeść, ale tego już bym nie chciał.
Ten gołąbek jest bardziej intensywny w smaku, ale... <laughs> Ale, ale nie wiem, czy to jest na plus, bo ten smak jest bardziej intensywny, ale nie jest za dobry. Jest kwaśny, smakuje niczym koncentrat pomidorowy i jednocześnie jest też gorzki. Mm.
No nie za fajne te gołąbki.
Dla nas nie za fajne. Może się znajdzie ktoś, kto je uwielbia i je, je codziennie.
Mm, może ktoś lubi. Ja ogólnie nie jestem gołąbkowa, a te gołąbki tym bardziej e, nie przekonały mnie do gołąbków, więc...
Ja też nie jestem gołębiarzem.
I na koniec przed nami deser. Co prawda liczyłam na trochę inny deser, bo bardzo, bardzo chciałam w końcu dorwać w Biedronce te lody mochi, ale niestety tych lodów nie ma nigdzie. Po prostu byłam już w tylu Biedronkach i zawsze szukam tych lodów. Nie ma ich. Ja nie wiem, skąd ci ludzie je znajdują, gdzie oni je kupują. I nawet robię to, czego nienawidzę najbardziej na świecie. Otwieram telefon, otwieram tą, te lody, żeby pokazać, jak wyglądają i pytam, pytam panie i panów w sklepie. Dzień dobry, pomoże pani, szukam takich lodów. No, ja wolałabym naprawdę przejść sklep sama trzy razy, niż zapytać kogoś o pomoc, a też byłam tak zdesperowana, żeby znaleźć te lody. Chodzę od Biedronki do Biedronki, pytam, szukam i nie ma.
No i raz też nawet jeździliśmy do największej Biedronki w Warszawie, żeby usłyszeć: nie ma, nie ma,
To tak dodaje dramaturgii do tego wyznania. Widziałam, że te mochis y, wysyłają też niektórym influencerom do testu. Widziałam na TikTokach, że pokazywali, że dostali paczki z tymi lodami, więc ja też chcę taką paczkę, bo chcę, chciałam kupić, nie da się tego nigdzie kupić, to niech mi ktoś wyśle paczkę z lodami.
nie ma to nie ma. It is what it is.
No nie ma. Na pocieszenie mamy taki deser. Keto peanut butter, miękkie ciasteczko.
A tutaj mamy kokos. A tutaj mamy kokos. A tutaj mamy... A tutaj mamy kokos i orzech nerkowca. Keto, miękkie ciasteczka.
No, wygląda to jak taki typowy fit baton, tylko w innym kształcie.
Taka zapchaj kicha, nie? To wygląda jak takie ciasteczko, które można kupić w militaria kropka p l.
To takie ciasteczko w stylu, jakbym szła przez pustynię, umierałabym z głodu i nie miałabym co jeść, to bym się cieszyła, że mam to ciasteczko, ale w życiu nie kupiłabym sobie takiego ciasteczka, jakbym miała po prostu ochotę na coś słodkiego.
Ciasteczko przetrwania.
No i jak to można nazwać ciasteczkiem, jak to się... To, to, zobaczcie, no jaką to ma w ogóle strukturę, jak jakiś... Ciasteczko to to nie jest. To jest jakaś paćka. To wygląda jak ciasteczko, które ktoś zapomniał upiec.
Wiesz co, to jest lepsze. Takie bardziej zwarte. No i orzechowy vibe.
Ojejku, jakie tłuste w ogóle to jest.
Smakuje jak po prostu wiórki kokosowe, pozlepiane olejem kokosowym. No i też nie wiem, po co kolejny taki produkt. Zobacz, ile my już mamy tych fit batonów z daktyli, z orzechów i tak dalej. Komu w ogóle potrzebny następny taki? No dobra, ten jest keto, więc no, przyda się może dla ludzi, którzy są na keto, przynajmniej taka w nim innowacja. Więcej zalet nie stwierdzam.
No ale skoro mówisz, że tyle ich powstaje, to może nie bez powodu w końcu popyt rodzi podaż, no i skoro pojawia się coraz więcej, może, może to jest jakiś powód temu.
Może ludzie lubią te batony, nie wiem, dajcie znać, czy ktoś z Was naprawdę szczerze lubi te wszystkie takie fit batony, czy Wy to kupujecie, jecie, czemu ich tyle jest? Po co nam aż tyle takich fit batonów, a nie ma żadnego normalnego, fajnego, wegańskiego batona?
A czy też w brzuchu czujesz taką mieszankę tego deseru cytrynowego z e, kuleczkami, z e, nuggetsami, zaraz z tym batonem?
Tak. Ale czuję, że tą mieszankę bym tak chętnie jeszcze doprawiła tymi lodami mochi. One wyglądają tak smacznie.
A ja chętnie bym doprawił e, tym deserem karmelowym.
O, no, to na pocieszenie może, może być, no. To by było na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie proszę o zostawieniu łapki w górę, zostawcie suba, koniecznie z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Wpadajcie też do kanału e, do Pawła, e, gdzie regularnie wrzucamy podcasty, kanał Panato, podcasty PANANAS. Jeżeli obejrzeliście film do końca, to napiszcie w komentarzu lubię pierożki.
Chyba że ktoś nie lubi.
To wtedy może napisać nie lubię pierożków. Okej, dzięki bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!
Pa!